Konflikty czasami pojawiają się w naszym życiu, choć bardzo ich nie chcemy. I wtedy na ogół próbujemy rozwiązać je szybko, zwłaszcza jeśli ten konflikt dotyczy osoby, którą bardzo w swoim życiu cenimy. Inaczej ma się sprawa, kiedy ten konflikt podjudzamy specjalnie. Kiedy szukamy osoby, z którą moglibyśmy w taki konflikt wejść po to, żeby podbudować siebie albo dowieść swojej racji. Dzisiejsza Ewangelia przypomina nam o wartości pokoju, pokoju, przebaczenia i pogodzenia właśnie w takich sytuacjach. Bądźmy więc dzisiaj otwarci nie tylko na przebaczenie, ale także na pojednanie. Ten Wielki Post staje się dzisiaj dla nas szansą, byśmy zaniechali konfliktów w naszym życiu.